Szymon Pustelnik kontra Eryk Rapała.
I zaczęli panowie. Zobaczymy, jak długo będziemy oglądać ten pojedynek w stójce.
Wykonanie low kicka w wykonaniu Eryka. Straszy lewą ręką. Szymon Pustelnik obrał środek oktagonu, ale widać, że Eryk chciałby zbliżyć się do niego, ale to teraz Szymon napiera.
Dużo spokoju z Szymona. Widać, że chłopak jest poukładany. O, chyba jakieś kopnięcie w krocze.
Lewy low kick Eryka ciutkę za nisko. Ale Szymon Pustelnik od razu jest gotowy do pojedynku. A świetne zejście pod prawym sierpowym Szymona Pustelnika. Zbliżył dystans i mamy klincz, szanowni państwo. Próba haczenia.
Widzę, że pracuje mocno ciałem Eryk. Próbuje sobie naciągnąć chyba go na biodro i...
No i ciekaw jestem, jak poradzi sobie z zapasami e, Szymona Pustelnika Eryk Rapała. Teraz zamienili panowie swoje pozycje i to teraz Eryk jest w e, opałach, a Szymon dociska go do klatki.
Fajne haczenie nogi. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Eryk, widzę, próbuje cały czas uparł się na tą jedną nogę, aby tylko poskutkowało. Ale świetnie Pustelnik broni to wszystko.
Tak, na jednej nodze podporowej stoi Eryk Rapała. Uderzenia prawą ręką. A wy...
Ale ciekawa pozycja teraz, zobacz.
Mamy parter! I pół gardy w wykonaniu Eryka.
Eryk musi się podnosić, musi odpychać tymi biodrami. Za bardzo daje sobie kontrolować tą pozycję. Tym bardziej jest mocno przy oktagonie. Będzie problem, żeby z tego szybko i sprawnie wyjść.
Szymon Pustelnik z góry próbuje wypracować, próbuje obejść nogę, ale kilka uderzeń z góry Szymona. Ach, i kolejne uderzenia spadają na głowę Eryka Rąpały.
Dużo tych ciosów, kilka naprawdę celnych doszło, doszło głowy Eryka Rapały.
Czy będzie duszenie ręka, głowa? Pracuje, już ma podebrany bark Szymon Pustelnik.
Wydaje mi się, że na razie jeszcze kontroluje to Eryk, jeszcze widzi, co się dzieje. Jeszcze wypycha tą głowę.
dziesięć sekund do końca. Ach, mocne uderzenie na tułów.
Oj, mamy dosiad, mamy dosiad w końcówce tej walki, w końcówce tej rundy.
Mamy dosiad!
Szkoda, że zabrakło czasu.
Taka runda na rozpoznanie. Świetnie wyglądali panowie, byli spokojni, byli e, skupieni. Mieliśmy chwilę parteru, mieliśmy chwilę klinczu, mało ciosów w stójce. No, ciekaw jestem, jak będzie wyglądała druga odsłona tego pojedynku. Czy moglibyśmy oceniać, kto tę rundę, mm, na kto w tej rundzie wyglądał lepiej? No, to Szymon Pustelnik obalił, to Szymon Pustelnik miał próbę, e, próbę poddania i to Szymon Pustelnik miał e, dosiad w, na końcówce tej, mm, tego, tej pierwszej rundy.
Dokładnie, myślę tak samo jak ty, że tutaj dziesięć dziewięć sędziowie powinni punktować tą rundę. To na pewno, no Eryk musi wziąć się do roboty, a Szymon, Szymon musi robić swoją pracę. Widać, że, że jest przygotowany, że ze swoim narożnikiem przepracowali. Wiedzą, co robić. Na razie wychodzi to bardzo dobrze w tej pierwszej rundzie.
A przed nami druga runda pierwszego pojedynku gali D W M Fight Night. Jeszcze szybko, szybkie wytarcie pozostałości wody. A więc zaczynamy drugą rundę!
No i znów tak jak w pierwszej rundzie. Eryk zajmuje środek, ale to Szymon przygotowuje sobie akcję.
No, lewy middle kick w wykonaniu Eryka Rapały. Straszy Szymon Pustelnik.
O, ale dobre kopnięcie drugie.
A, trafił prawym, lewym middlem Szymona i mamy obalenie! Świetne dojście do nóg. Pozycja boczna Szymona Pustelnika.
O, złapana głowa, ale tylko chyba bardziej w celu, żeby bronić się przed ciosami, niż tym, że mogło to zagrozić jakimś duszeniem. Próbuje Eryk wstać, a może zajść za plecy.
I ponownie Szymon Pustelnik z góry.
Blisko narożnika Szymona Pustelnika.
No i mamy dosiad. Szymon, Szymon z góry i zasypuje Eryka Rapałę ciosami. Trzy, cztery, pięć, sześć, kolejne! Tak i zaraz tak jest! Sędzia przerwał ten pojedynek!
A i skocz!
Szymon Pustelnik zwycięski w pierwszym pojedynku gali D W M Fight Night!
Świetna walka, świetna walka.
Gratulujemy!
Ależ otwarcie tej gali trafiło nam się, znakomita walka.
Fantastyczny czas, fantastyczna walka. Przed czasem w drugiej rundzie zwycięża Szymon Pustelnik.
Świetna walka, chłopcy, chłopaki pokazali naprawdę kawał tego sportu. Był parter, była stójka, były obalenia, chyba wszystko, co, co chcielibyśmy <laughs> zobaczyć w M M A, także świetnie.
Tak. Były też, tak jak wspomniałeś, akcje stójkowe. No nie zapominajmy tych dwóch middle kicków lewych w wykonaniu Eryka.
I one doszły, i one doszły, i, i poczuł Szymon to, ale, ale w porę, w porę zareagował.
Tak. Miałem wrażenie, że tak, że Szymon aż się cofnął poczuwszy i dopiero w następnie szedł po nogi. I tamta płaszczyzna, właśnie parter, dała zwycięstwo Szymonowi Pustelnikowi.
Świetna walka i mamy pierwszego zwycięzcę dzisiejszej gali. Szymon Pustelnik otwiera tą kartę pięknym zwycięstwem. Grande pan z góry.